Chodź Dorka tą latarnią. Paweł, ja nie mogę, ja nie mogę.
Pomalutku. Jak droga? Daleko?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bora, Bora. Z taką walizą ja przeglądam.
Trzecią turę. Witamy trzecią turę naszych gości. Eee, pewnie jak już Was poinformowano, zanim wyjechaliście, trafiliście do nas jako do Stowarzyszenia na Rzecz Wspierania Edukacji Spinaker w Grudziądzu.
W ramach projektu, który jest y, finansowany z środków P F R O N, y, będą cztery grupy. Każda z nich przyjedzie jeden raz w sezonie zimowo-jesiennym, tak jak jesteście teraz, i jeden raz w sezonie wiosenno-letnim, też tutaj i też y, będziecie naszymi gośćmi. Y, co was czeka? Y, zwiedzanie Grudziądza, zwiedzanie y, Torunia, zwiedzanie Gdańska lub Gdyni, zobaczymy, gdzieś nad morzem. Pewnie Malbork. Wiecie, co to jest Malbork?
Nie. Proszę nam powiedzieć.
Nie wiecie. Zamek, tak. Jest to, jest to, jest to e, największy e, zamek, jaki w takiej niezmienionej formie na pewno w Europie jest, czy na świecie, muszę w końcu doczytać, bo nigdy nie pamiętam, czy na świecie, czy w Europie, ale w Europie na pewno. E, ciekawostką jest też to, że jak będziecie w Toruniu, chodząc po Starym Mieście, też będziecie chodzić e, w zasadzie w zamku, też krzyżackim oczywiście. E, będziecie mieli codziennie tutaj zakwaterowanie w tym samym miejscu, to jest oczywiste. Codziennie rano będzie ktoś od nas przyjeżdżał do was, będzie waszym przewodnikiem i e, nigdzie jakby no nie będziecie szli sami, zawsze ktoś z wami będzie i ktoś będzie jakby z naszego stowarzyszenia waszym opiekunem. A wy skąd jesteście?
My z Wrocławia.
Z Wrocławia. A z jakiej placówki?
Przyjazny dom.
Przyjazny dom.
Fundacja.
Fundacja.
A przepraszam, a ba, b, basen?
Będzie.
Nie przedstawiłem, jest z nami pani Wioleta. Pani Wioleta będzie się wami tak ogólnie opiekować, nie będzie z wami codziennie.
Dzień dobry. Ale będę jutro.
Pani Wioleta jest u nas dyrektorem żłobka.
O!
A teraz będzie waszym takim...
Przez cały tydzień waszą dobrą duszyczką będę.
O! Zaraz
Zaraz przyjdzie. Dobra, e, słuchajcie kochani, czekamy tutaj na e, panią z recepcji, e, rozda wam e, e,
Zaraz będzie.
Pokoje.
ręczniczki, pokoje i, i będziecie mogli się zakwaterować. I o godzinie dwudziestej widzimy się na kolacji. E, w dniu dzisiejszym powitaliśmy już kolejną grupę z naszego projektu Spinaker dla Powodzian. Witamy dzisiaj grupę z Fundacji Przyjazny Dom z Wrocławia. Będziemy ich gościć do soboty i w ramach naszego projektu Spinaker dla, dla Powodzian zorganizowaliśmy szereg wyjazdów integracyjnych, a także wiele atrakcji tutaj u nas w Grudziądzu. Jest to edycja jesienno-zimowa, czeka nas jeszcze edycja wiosenno-letnia, gdzie również przyjmiemy kolejne cztery grupy. Projekt Spinaker dla Powodzian jest finansowany z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.